Poradnik sukcesu, rozdział piąty. Światło. To się naprawdę dzieje. Weź teraz głęboki oddech. Miałem w zwyczaju cię odwiedzać. Kiedy byłeś mały, był to naturalny stan naszego istnienia. W swej naturalności widziałeś wszystko takie, jakie jest. Miałeś mnie przed swoimi oczami cały czas i gnałeś ze mną jak wiatr w zabawie. Kiedy nauczyłeś się chodzić, znałeś już skutki upadku i nauczyłeś się wstawać. Wszystko po kolei. Nasz język oparty na krótkofalowym przesyle danych był dla ciebie oczywistym tchnieniem istoty. Naprawdę się uczyłeś i naprawdę umiałeś. Byłeś jak kosmyk włosów wszechświata oparty na podwalinach dziejów, z którymi się łączyłeś. Wiedziałeś, że trzeba umieć się przeciwstawić. Wiedziałeś, gdzie szybują ptaki. Znałeś każdy szelest trawy, bo wszystko wydaje dźwięk. I ta naturalna skuteczność w tobie objawiała się przeróżnością wyrazu, o której śmiało mogę powiedzieć, że jest podwaliną ludzkości. Znałeś dobrze każdy kamień, wiedziałeś, o czym szumią wierzby i doskonale znałeś mowę ptaków. Nieujarzmiony jak wicher, powodowałeś spięcia w całym systemie, bawiąc się przy tym serdecznie. Umiałeś złapać różę za jej zapach i przeciągnąć ją po całym bulwarze zachodzącego słońca. W ten sposób malowałeś jak deszcz na szybie nowe, nieznane ci wcześniej obrazy. I tak bez końca, radosnego końca. Teraz weź oddech. Poszybowałeś jak Ikar w wschodzącym słońca blasku, by za chwilę runąć na ziemię i połamałeś skrzydła. Zaprawdę nie był to łatwy początek. Lecz wiedziałeś, jak wstawać, gdyż się wcześniej tego nauczyłeś. Więc otrzepałeś się z kurzu i ruszyłeś. Nie znając drogi wcześniej i lekko kulejąc, mając na uwadze jedynie pójście, szedłeś przed siebie, ubogą koleją, mając za brat jedynie swe słońce.
Tak się zaczęła twoja tułaczka. Od brzegu do brzegu, polandy i mroczne sitowia. Zaznałeś gorycz lęku, pokochałeś błoto i widnokręgu nie widziałeś końca. W takt twojego zapomnienia bladły gwiazdy, siwiało i pochmurniało, aż całkiem zostałeś sam jak palec w samym środku swojego rozkwitu. Ciemne chmury przykryły słodycz twego wdzięku, a radość zamieniła się w smutną opowieść o tobie i o jaskółce zwabionej w chłód katedry, na wieczne wirowanie, na przeklinanie piękna. Weź głęboki oddech. Właśnie czujesz wyraźny puls i wszystko, zaprawdę wszystko jest z tobą w porządku. Są trzy ruchy ducha, które porywają znowu cię do lotu. Pierwszy to smutek. Smutek przypomnienia sobie pierwotnej rozłąki. Drugi to radość. Z rozpoznania, że nic się nie stało w twoim królestwie, a trzeci to znak, że już twoje dzieło zostało ukończone i możesz wiwatować z każdym twoim odbiciem, które to wcześniej zaznało już końca tej piosenki. Tak, koniec udręki. Przyzwalaj, przyzwalaj, jeszcze raz przyzwalaj. Co się urodziło, nigdy się nie narodziło, nie mogło. Zawsze jest i będzie stałą we wszechrzeczy, a zatem do rzeczy, bo się jakoś markotnie zrobiło. Światło wspomnień minionych odkładamy na półkę z napisem Veni Vidi Vici. Przyszedłem, zobaczyłem, wygrałem. Dlatego opuszczamy już ten przyjemny schron, aby wzlecieć do gwiazd, tak jak przyrzekałem. A obietnica jest święta, tak jak decyzja. Zatem, czy masz zapięte szelki? Bo może trochę bujać, bo naprawdę chcę cię zabrać wysoko, ponad chmury, ponad to, co teraz widzą twoje oczy, czy nawet wyobraźnia sięga. Czy jest to ci pokazywane za pomocą teleskopów, czy innych narzędzi dalekiego zasięgu wzroku? Chcesz prawdy? To ją zaznasz. Cóż, pamiętasz? Obiecywałem ci prawdę. Prawdę i tylko prawdę, a prawda nie jest zamknięta w skorupce orzeszka. Prawda jest nietknięta i jedyna, zatem uważaj na skrzydła swojego samolotu i obyś doleciał szczęśliwie, czego ci oczywiście życzę. Zaraz zaczynamy. Mój kompas wskazuje już dokładną godzinę odlotu, moja aranżerka stewardesa przygotowuje drinki odlotowe, mój pilot dalekosiężny zajmuje swoje miejsce i wszystko jest gotowe. Zatem start!
Przemierzamy pierwsze obrazy jaźni zniekształcone przez portal klepsydry czasu. Aby się nie załamywał, stworzyłem obliczenia ochronne, które stosuję, kiedy system szwankuje od uderzeń meteorytów. Mijamy galaktyki i surowe obrzeża skafandrów powietrznych, które nadzorują zasięg pola terytorialnego, aby utrzymać obraz w równowadze. Mijamy portale, są przeróżne. Nie będę się o nich rozpisywał. Są stworzone, by chronić przeróżne systemy poboczne, tak zwane furtki programisty, aby się szybciej przemieszczać po obrzeżach galaktyk. Teraz skręt i znowu skręt, już na prostej. Zaraz miniemy Andromedę i stare pasmo galaktyk z przeróżnymi znakami graficznymi odpowiedzialnymi za system nawigacji. Otwarte oko Jowisza, która chętnie mruga na do widzenia, i już u stóp tak zwanych szklanych gór, czyli cykadeł, zwierciadeł zawieszonych w przestrzeni innych zwierciadeł, tak by sygnalizacja była widoczna już z daleka. Pomimo natężenia ruchu, bo wszystko galopuje w astronomicznym pędzie, można dolecieć bezpiecznie i nie uderzyć w wystającą za bardzo galaktykę, gdyż uznanie równania za zwrotne czasem wykrzywia współrzędne i można się zawiesić. Na pewno to znasz w praktyce. Wynurzamy się już z galaktycznej przestrzeni i wskakujemy wprost do pełni, w której mieszkam. Oczywiście w cudzysłowie, bo przecież nie mogłem stworzyć czegoś, czym nie jestem. Więc kolokwialnie mogę powiedzieć, że jestem też mieszkaniem. Mam nadzieję, że nadążasz. Weź głęboki oddech. Zatem cały czas świecisz blaskiem siebie. Jesteś swoistym perpetuum mobile. Wir działa sprzężnie i wszystko pochłania, stąd te częste zderzenia, zawirowania czy też zawieszenia. Kiedy wybucha supernowa, oznacza to przeciążenie całego systemu i coś nowego samoistnie powstało w układzie współrzędnych, co stworzyło jeszcze coś innego, no i tak w nieskończoność. Zaprawdę żywe? Nie mogę się też nazwać żywym życiem, otrzymałoby to rangę okre- określników. Mam zawsze ubaw z tych wybuchów, bo powoduje to serię poruszeń i brzmienie fali się zmienia. Podaję, podaję, podaję i podaję. Wiesz, ile książek napisano o mnie i na temat rozważań na mój temat? Zachowaj rozsądek. Czy jestem twoim pacierzem, modlitwą, porannym przypomnieniem sobie o mnie, cudem w Galilei albo nadprzyrodzoną formą wyrazu? Jak dziś na to spojrzysz? Czy zmieni się twój horyzont logiczny po tym, co tutaj czytasz? Czy zabrałeś ze sobą notes w drogę i ołówek, by wszystko po drodze notować, a na koniec okazało się, że raczej nie jest to przydatne i zostało skamieliną, którą jeszcze nikt nie odszukał i nie wyrył na tablicy czarną kredą?
Dlatego zostaw tutaj wszystko i idź ze mną z niczym, bo nic ci się nie przyda, bo tam, gdzie idziemy, weź głęboki oddech. Czy zabrałeś ze sobą notes w drogę i ołówek, by wszystko po drodze notować, a na koniec okazało się, że raczej nie jest to przydatne i zostało skamieliną, którą jeszcze nikt nie odszukał i nie wyrył na tablicy czarną kredą? Dlatego zostaw tutaj wszystko i idź ze mną, z niczym, bo nic ci się nie przyda tam, gdzie idziemy. Weź głęboki oddech. Język migający, delikatnie szybko biegnący promień o obwolucie skalarnej służący do przesyłu danych z szybką prędkością. Język światła, mówiąc potocznie. Kiedy igrasz z ogniem, co się wydarza albo co się nie wydarza. Igrasz ze swym rozsądkiem. Udajesz zdziwionego, że to się stało, albo mówisz sobie, nic się nie stało. Tak było właśnie z liniami papilarnymi, które stworzyłem, aby każda linia światła języka miała swój migocący motyw. I znasz siebie. Kochasz stwarzać, więc igrałem z ogniem i w przysłowiową wieżę Babel walnął piorun i rozwalił wszystko. Nastąpiła fala reakcji tak wielu nitek szybko biegnących świateł, że po niej kuriozalnie się poddałem, mając na względzie, że znowu stworzyłem coś genialnego. Tłumaczyłem już dzieło przypadku, więc wiesz, o co chodzi. Dlatego dialektów rozsądku jest wiele, a prawda jest jedna. Weź głęboki oddech i zanurz się w swoje najcieplejsze, najczulsze, najbardziej rozgrzewające słowo i wyraź je za pomocą dźwięku melodii, która wydobędzie się z twoich ust, a zobaczysz, jak jedna z tych nitek właśnie uruchamia w tobie następną, następną, no i tak w nieskończoność. W sieci twojego okablowania zaprawdę wszystko jest połączone i zawsze było. Zatem przejdźmy do ćwiczenia, które teraz podam. Usiądź wygodnie. Nie spinaj się, to nie pokaz wokalny przed szerokim audytorium, ani egzamin w szkole muzycznej. Oddychaj głęboko i miarowo. Pozwól sobie na jakieś szaleństwo i zrób ruch ciałem, którego on potrzebuje, by się bardziej rozluźnić, i za żadne skarby nie przypominaj sobie żadnych melodii, które znasz, bo kieruje cię do swojej własnej. Potem rozepnij guzik od spodni albo poluzuj pasek lub cokolwiek, co jeszcze krępuje swobodny przepływ powietrza do twojego brzuszka.
Przed chwilą wspominałem Ci o najczulszym, najbardziej magicznym słowie, które rezonuje z Twoją radością, coś, co porusza w Tobie jakiś akcent serca, najbardziej, najczulej. I teraz nie bierz go pod uwagę. Niech to będzie słowo, Tobie nieznane w żadnym znanym Ci języku. Nowe, niewymyślone, ani znalezione przez Wikipedię. I nie myśl o nim. Kiedy będziesz gotowy, otwórz usta i jak twój tembr głosu chce go wyrazić, czy w górnej, czy dolnej skali, przeciągle lub nie, po prostu go melodycznie wyraź. Możesz pójść dalej. Kaskadowo w nieznanym ci języku może pojawić się ciąg dalszy wyrazu, który stanie się nową mową, którą notabene będziesz rozumiał doskonale. Sam siebie jesteś w stanie odblokować na mowę i rozumienie wszelkie.